A ja wiem, co ci poprawi humor. Mam jednorożca i zjadłabym se tosta.
Nie, nie znoszę tej piosenki. Zniszczyła się Aniela. Nigdy nie chciałam jej nagrywać. A co wy macie takie grobowe miny? Umarł ktoś? Tak, bo odchodzę. Ciebie też mam dość. Zrywam z tobą.
W takim razie mogę wrócić do galaktycznej otchłani.
Co jak co, ale Anatolia może odejść z sióstr. Ale nie może tak po prostu odejść od ciebie. Musicie się jakoś pogodzić.
Musisz po prostu z nią szczerze porozmawiać, jak bardzo ci na niej zależy.
Proponuję czarną koszulę. No i co my tu robimy? Podcinamy, farbujemy, co my robimy tutaj? No dobra, w takim razie leć do niej, zobaczymy, co się stanie.
Anatolia, musimy porozmawiać.
Epst! Chciałabym tylko powiedzieć, że na samym końcu filmu będzie kolejne głosowanie i to wy decydujecie, co się wydarzy w kolejnym odcinku.
Anatolia, nie rób tego.
Czego?
Nie odchodź
Od kogo?
ode mnie,
Dlaczego?
bo jeśli odejdziesz, to wrócę do galaktycznej otchłani.
Aha. Ładnie wyglądasz.
Dziękuję. Specjalnie dla ciebie.
Aha.
To też dla ciebie,
Skąd wiedziałeś, że lubię umarłe kwiaty?
bo ja też je lubię.
O matko, ciekawe, czy się pogodzili.
Śmiem twierdzić, że tak. No ja tam jestem dumna z chłopaka, moja krew.
Ale co to są za dźwięki? Może coś tam się złego dzieje? Może się jeszcze bardziej pokłócili?
Aniela, wiesz co? Ty to może zatkaj uszy, wiesz, bo chyba jesteś jeszcze za mała na te sprawy.
Okej.
No i ciekawe, co tam się dzieje.
Heh.
Tak właśnie pozbywam się negatywnej energii. Też powinnaś spróbować.
Aha. Ja jednak popatrzę, jak ty sam to robisz. Ja nie mam w sobie negatywnej energii.
O, chyba skończyli.
Już? Tam wszystko? Ale słabo.
Dobra, cii, bo schodzą na dół.
Co? Nic nie słyszę.
A więc, moi drodzy, pogodziliście się?
Tak. No po tym, co słyszeliśmy, to na pewno.
Pozbyłem się negatywnych emocji.
No tak, wiadomo, ziomuś, co nie?
No dobra, w takim razie wróciłaś do Anatola, więc pewnie wracasz też do sióstr.
Po prostu już nie chcę brać w tym udziału.
Jakoś chyba jeszcze możemy cię przekonać.
Na pewno jest jakieś wyjście z tej sytuacji.
Mi tam obojętnie, jak dla mnie to nawet możecie robić pojedynek na kije od szczotki.
Hmm, to nie jest wcale głupi pomysł. Nawet jak na ciebie, Alfonsa.
Dokładnie. Jeśli chociaż jedna z nas pokona Anatolię, wtedy ona zostanie w siostrach.
Uważam, że być może trafiła nam się walka z wiatrakami.
Nie no, ja wszystkie wentylatory pochowałam do piwnicy już.
Chodzi o to, że jest to trudne zadanie i możemy przegrać.
A, czaję.
Rozumiesz?
Nie, ani trochę.
No to wybierzmy łatwiejsze zadania.
O, dobry pomysł. Każda wybiera jedną konkurencję, za to Anatol będzie decydował, która wygrywa.
Tylko wiesz, Anatol?
My zrobimy wyzwanie na sztuczkę magiczną. Dobra, Anatolia, skup się na kulce, okej?
Okej.
Patrz na kulkę cały czas, okej? Raz, dwa, trzy.
Wow, nie ma. Ała, no kto we... Ameliną we mnie?
Oj, ups! No to teraz Anatolia.
Ech.
Wow, ale fajne! Jak to zrobiłaś?
Normalnie.
O, a to musi być bardzo trudne.
Anatolia.
Mm, dacie radę, siostry, wierzę w was.
No dobra, to teraz ja. No dobra, w tym to na pewno wygram. Dawaj. Która z nas dłużej nie będzie mrugać? Okej. Tylko jeszcze wiesz, muszę sobie y, pomrugać, przygotować się, nie? Okej. Dobra? Czas start! To jest za trudne! Wcale nie.
Anatolia.
W takim razie wyzywam Anatolię na mecz szachów.
Tylko wiesz co, Albertyna? My nie mamy szachów.
A więc cóż mamy? Dobrze, kończmy to wreszcie. Odsłaniamy karty. Trzy damy.
Dasz radę, Albertyna.
Cztery asy.
O nie!
Nawet nie wiem, w co gramy.
No to może Aniela, może ty uratujesz sytuację.
Waszym zadaniem będzie wypowiedzenie słowa bąbelek poważnym głosem. Czas start. Bąbelek. Aniela, teraz twoja kolej.
Bąbelek.
Wygrałam.
No ej, to niesprawiedliwe.
No to ostatnia nadzieja w Adzie, czyli na pewno przegramy. Anatolia, też możesz pakować walizki. Ja już sobie zajęłam fotel, spadation, arrivederci, por favor.
Nie mów tak, Alfonsa. Jeszcze jest szansa. Nadzieja umiera ostatnia.
O, no i nagle się odezwała ta pełna nadziei dobra siostra, co?
No Alfonsa, ile będziesz się jeszcze gniewać?
A możecie teraz przestać? Próbujemy rozwiązać sprawę pozostania Anatolii w siostrach.
No właśnie, ja już sama nie pamiętam, o co wtedy poszło. No właśnie, Alfonsa, miałyśmy to opowiedzieć.
A ja nie chcę do tego wracać.
Wolisz, żeby oni czekali na to kolejny rok?
No to może zapytamy ich.
Dajcie znać w ankiecie, która się wyświetliła właśnie teraz.
Czy chcecie poznać przyczynę sporu między mną a Aiko?
Bo mam nadzieję, że pamiętacie, że to właśnie wy decydujecie, co się wydarzy w kolejnym odcinku.
Zatem widzowie głosują, a my przechodzimy do ostatniej konkurencji.
Musisz się pogodzić z przegraną. O nie, nie, to ty się pogódź, że spędzisz z nami jeszcze sporo czasu. Jakie jest ostatnie wyzwanie? A ostatnie zadanie to zaśpiewanie mojej najnowszej piosenki.
Dawaj, Ada, dasz radę!
Nie jadę do sklepów po masę prezentów, bo
kasy nie mam znów. Nie jadę do sklepów po masę prezentów, bo kasy nie mam znów.
I bum, moja najnowsza piosenka jest już na kanale i mam nadzieję, że ją widziałaś, bo teraz ty ją zaśpiewasz.
Nie zaśpiewam.
Co? Co powiedziałaś, bo nie słyszałam.
Mm. Nie zaśpiewam.
O, no jaka szkoda.
Oznacza to dyskwalifikację.
Czyli kto wygrał? Ada, bo Anatolia nie zaśpiewała. Hurra!
No i dawaj, Anatol, pokaż ten zwycięski baner.
Wygrywa Ada.
Hurra!
A więc jednak zostajesz. Cieszysz się? Uhu, strasznie.
Dalej będziemy wielką, szczęśliwą rodziną. Jeszcze się z nami troszeczkę pomęczysz.
Czy to oznacza, że muszę wracać na stary fotel?
Niestety tak. Uuu, no dobra. Ale wszystko ładnie i pięknie się skończyło. Anatolia została w siostrach, tak samo wróciła do Anatola, a to właśnie wy decydowaliście w ankiecie na moim Instagramie, co się wydarzy, a mogliście sprawić, że Anatolia kompletnie nie wróci i zniknie.
Ale wszystko się udało. Teraz czekamy na wasze decyzje, co wydarzy się w kolejnym odcinku. Możecie też pisać propozycje w komentarzach.
Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, aby nie pominąć żadnego filmu. Tym bardziej, że chcemy, aby nasza YouTube'owa rodzina coraz bardziej się rozwijała. Pamiętajcie, że na sklepie Ady są fajne koszulki i gadżety z motywem z sześciu sióstr, mam jednorożca i co chcę na święta. Klikajcie kciuki w górę, bo dzięki temu mamy motywację do kolejnych odcinków. A kolejny odcinek już za dwa tygodnie, piątego stycznia o godzinie siedemnastej, więc widzimy się, do zobaczenia i pa pa!